Ta historia będzie opowiadać o moim dziadku, który zmarł dawno temu. Po tym, jak w szpitalu stwierdzili zgon, zabraliśmy jego ciało i położyliśmy w jego łóżku. Zrobiliśmy to ze względu na babcię, która chciała się z nim pożegnać. Jednak wydarzyło się coś dziwnego. 2 dni później drzwi do pokoju dziadka otworzyły się, po czym ten, czołgając się po podłodze, poprosił o wodę. Wszyscy dosłownie zamarliśmy. Nikt kompletnie nie rozumiał, co się dzieje i czy to w ogóle dzieje się naprawdę. Byłem dzieckiem, więc nawet nie wiedziałem, co takiego się wydarzyło. Zaniosłem dziadkowi wodę i zacząłem się z nim bawić, a w domu zapanował kompletny chaos. Parę miesięcy później ponownie odwiedziłem dziadków. Dziadek miał w sobie tyle energii, że nie mogłem uwierzyć, że jeszcze parę miesięcy temu był martwy. Nieco później usiadłem z dziadkiem przed domem, a ten zaczął opowiadać mi historię. W dniu, w którym zmarł, obudził się w szpitalu i zauważył, że wszyscy płaczą. Zapytał nas, dlaczego płaczemy, jednak nikt nie zareagował. Nagle jakiś mężczyzna w garniturze zawołał go na korytarz. Dziadek wstał i podszedł do niego. Czuł się wtedy bardziej smutny, aniżeli przestraszony. Płacz rodziny powoli zanikał, im bardziej się oddalali. Podążając za mężczyzną, zauważył swoje rodzinne miasteczko, w którym się wychowywał. Nagle stanęli nad rzeką, której dziadek nigdy wcześniej nie widział. Woda w niej była intensywnie czerwona. Dziadka przeszły ciarki. Mężczyzna zaczął iść po powierzchni wody i poganiał dziadka, aby szedł za nim. Wtedy dziadek również przeszedł po jej powierzchni. Gdy przeszli przez rzekę, dotarli do starej, drewnianej posesji na odludziu. Podeszli pod bramę, z której po chwili wyszła kobieta o białych włosach, ubrana na czarno i zaczęła krzyczeć na mężczyznę w garniturze. Coś ty narobił? Przyprowadziłeś złą osobę. Następnie zwróciła się do dziadka. Jeśli chcesz przeżyć kolejne 3 lata, zawróć i zignoruj wszystko, co zobaczysz. Nie oglądaj się za siebie, po prostu podążaj za czworonogim zwierzęciem. Następnie wraz z mężczyzną zniknęli za bramą. Dziadek zawrócił i zaczął iść z powrotem. Wtedy przy drodze zauważył swojego przyjaciela, który zmarł kilka lat wcześniej. Poprosił dziadka, aby ten podszedł do niego bliżej, jednak dziadek go zignorował, mając w głowie słowa kobiety. Po drodze spotkał jeszcze wielu innych znajomych i przyjaciół, jednak wszystkich ignorował. Gdy ponownie znalazł się nad rzeką, tym razem prowadził przez nią most, którego wcześniej nie było. Wtedy przed mostem ujrzał swoją córkę, która zmarła na grypę, gdy była jeszcze bardzo mała. Nie potrafił jej zignorować. Podszedł do niej, a ta wyciągnęła do niego rękę. Gdy już miał chwycić kochaną córkę, poczuł, jak coś szarpie go za nogi.
Odwrócił się i ujrzał swojego psa, który dawno temu zdechł. Mocno szarpał jego nogę, robiąc wszystko, by dziadek nie chwycił dłoni swojej córki. Ciągnął go w stronę mostu, aby mógł kontynuować drogę. Odszedł od swojej córki na parę kroków, kiedy ta niespodziewanie ruszyła w jego kierunku. Jej twarz zmieniła się, po czym powiedziała: mam zamiar cię złapać, zabiorę cię ze sobą. Wyjęła sznur, po czym zaczęła biec. Dziadek pobiegł przez most, a pies, stojąc za nim, zaczął szczekać na dziewczynkę, chcąc ją odstraszyć. Gdy tylko dziadek przekroczył rzekę, dziewczynka zniknęła. Pies natomiast nadal szczekał, próbując go popędzić. Gdy był już daleko za mostem, spojrzał za siebie. Rzeka, most, miasteczko oraz jego pies zniknęły. Wszystko dookoła stało się białe jak śnieg. Był to moment, w którym otworzył oczy i uświadomił sobie, że leży w swoim łóżku. Dziadek opowiedział o tym również swoim znajomym. Jeden z nich, najstarszy, zaczął opowiadać podobną historię. Podobno, gdy umierasz śmiercią tragiczną, przychodzi duch, którego zadaniem jest zaprowadzić twoją duszę w konkretne miejsce. Mężczyzna w garniturze, który prowadził dziadka, był prawdopodobnie takim duchem. Kiedy duchom brakuje miejsca do życia, przywołują do siebie duszę, aby ta zbudowała im nowy dom. Mój dziadek żył pełnią życia przez następne 3 lata, dokładnie tyle, ile przewidziała mu kobieta. Zmarł podczas snu, dokładnie tego samego dnia, co 3 lata temu. Zawsze, gdy o tym myślę, mam w głowie smutną minę dziadka, którą miał, gdy opowiadał mi tę historię. Dziadek nigdy nie wierzył w duchy ani podobne rzeczy. Po tym, co mu się przytrafiło, zaczął dbać o groby zmarłych, którzy nie mieli bliskich. Było to bardzo osobiste przeżycie mojego dziadka, ale mimo wszystko pomyślałem, że nie będzie miał mi za złe, jak napiszę o tym książkę. Dziadek był dobrym człowiekiem i z pewnością poszedł do nieba. Czasem jednak bardzo mi go brakuje.